Śmierć legendarnego artysty znanego jako Prince wzbudziła wątpliwości zwolenników teorii spiskowych. Prince znany był z tego, że miał bardzo otwarty umysł i często publicznie wypowiadał się na tematy związane z opryskami chemtrails oraz o planach budowy nowego porządku świata. Głównie z tego powodu nagła śmierć artysty została przyjęta z pewnymi kontrowersjami. Oficjalnie Prince umarł na skutek powikłań grypowych. Zwolennicy teorii spiskowych sugerują jednak, że jego śmierć to próba uciszenia niewygodnego artysty. Jako dowód potwierdzający tę teorię wskazuje się na wypowiedzi muzyka na temat wolności osobistych, a także na tak kontrowersyjne tematy jak opryski chemtrails, depopulacja i budowa nowego porządku świata. Zwraca się też uwagę na teksty w piosenkach artysty, które ostatnio często dotyczyły kwestii uważanych powszechnie za teorie spiskowe. Dobrym przykładem może być piosenka The War z 1998 roku, w której Prince retorycznie pytał, czy kochasz swój kraj tak jak Boga? Gdyby rząd chciał umieścić w tobie mikrochip, czy dalej byś go kochał? Wyraźnie świadczy to o tym, że Prince Rogers Nelson robił naprawdę wiele, aby jakoś podnieść poziom pojmowania ludzi odnośnie tego, co dzieje się dookoła nich. Wiedząc o jego uważanych za radykalne poglądach nieco więcej, łatwiej jest pojąć, dlaczego nagła śmierć 57-letniego artysty na grypę wzbudziła lekkie niedowierzanie. Niektórzy sugerowali nawet, że ta grypa mogła być wywołana sztucznie. Oczywiście teraz jest to nie do zweryfikowania, bo Prince nie żyje, a jego ciało zostało skremowane. Niezależnie jednak od tego, czy teorie te okażą się prawdziwe, to bardzo przykre jest to, że Prince nic więcej już nie wyprodukuje. Tak oto odchodzi kolejna z wielkich ikon muzyki popularnej. Pozostaje po nim wspaniała muzyka, która jeszcze długo będzie wypełniać nasze serce.